Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Co czeka narcyza bez ciebie? Co czeka na narcyza w przyszłości? Czy będzie miał życie usłane różami? Czy czeka go dobra przyszłość? Kiedy narcyz cię opuszcza, wydaje się, że nic nie stracił, że jest szczęśliwy, że tyle na niego czeka dobrego. Bez ciebie, już bez ciebie. I wielu innych osób, które też miały to nieszczęście trafić na narcyza i znosić jego manipulacje. Prawdopodobnie nic innego w życiu cię takiego nie spotkało, co wywołało takie mocne emocje, takie załamanie nerwowe, taką traumę, z którą nie mogłeś sobie poradzić. Nie potrafisz wtedy myśleć logicznie. Kierujesz się uczuciami i emocjami. To efekt wszystkiego, przez co przeszedłeś. To efekt manipulacji. To efekt prania mózgu. To gra narcyza, w której pociąga za wszystkie sznurki. Steruje tobą, czego zwykle nie jesteś świadomy. Narcyz używa efektów swojej pracy, efektów swojej manipulacji, by jeszcze bardziej namieszać ci w głowie, by jeszcze bardziej cię zmanipulować, by jeszcze dłużej tobą manipulować. Gdy poznałeś narcyza, gdy narcyz obrał cię na cel, pokazał się z jak najlepszej strony. Odgrywał rolę, dał ci złudne wrażenie, złudne, pozytywne wrażenie i utrzymywał tak długo, jak było potrzebne.
Narcyz sprawił, że uwierzyłeś, że jest szczęśliwy, beztroski, wspaniały, miły i wyjątkowy. Uwierzyłeś, że jest taką dobrą osobą i wiele się w jego życiu dzieje, ale im bardziej go poznajesz, im więcej czasu upływa, zaczynasz sobie uświadamiać, że to nie jest prawda. Narcyz jest gniewną, pełną nienawiści i negatywnych emocji istotą. Narcyz bardzo łatwo się irytuje, bardzo łatwo się denerwuje i staje się szybko urażony. Bez powodu się obraża. Kiedy narcyz cię zostawia, to tak po prostu nie znika. Narcyz wierzy, że jest idealny. Nie zauważa w sobie niczego złego. Dlatego właśnie nie ma potrzeby, nie ma chęci zmiany czegokolwiek. Narcyz zamiast się zmienić, obwinia wszystkich dookoła. Dlatego niezależnie w jakim kierunku podąży, nigdy nie jest szczęśliwy, nigdy nie jest usatysfakcjonowany. Narcyz jest wiecznie nieszczęśliwy. Jest wiecznie czymś zdenerwowany. Wypełniają go słabości, takie jak niepewność, strach i wstyd. Narcyz nie potrafi być szczęśliwy, nawet jeśli próbuje. Zawsze będzie nieszczęśliwy. Zawsze będzie wyżywać się na innych osobach. Zawsze będzie potrzebować jakiegoś worka treningowego, zamiast zacząć pracować nad sobą, zamiast się zmienić. Narcyz zmanipulował cię na początku i kiedy cię opuszcza, kiedy cię zostawia, dalej tobą manipuluje. Tak samo jak wtedy, gdy cię poznał.
To cały czas ta sama nędzna, wściekła, nieszczęśliwa kreatura. Narcyz cały czas był taki sam, tylko prezentował na zewnątrz co innego. Raz za razem dawał ci złudne wrażenie osoby, którą nie jest. Brałeś narcyza za kogoś zupełnie innego. Narcyz stara się, byś uwierzył w coś, co nie jest prawdziwe. Wszystko jest zaplanowane. Wszystko jest ukartowane. Narcyz wie, jak to rozgrywać. Wie, jak przygotować idealny scenariusz, a później realizować go krok po kroku. To mistrz manipulacji. Narcyz wie, jak osiągnąć pożądany efekt. Narcyz wie, jak wywołać określony efekt u ciebie, w twoim umyśle. Wie, jak cię oszukać. Wie, jak cię przechytrzyć. Ponieważ udało mu się oszukać już wielu ludzi przed tobą. Nie jesteś pierwszy i nie jesteś ostatni. Niektórzy ludzie również oszukali narcyza. Brutalną prawdą jest, że ta osoba, z którą byłeś, którą kochałeś i być może nadal kochasz, ta osoba nie istnieje, nigdy nie istniała. Narcyz stworzył fałszywą tożsamość, byś w nią uwierzył. Te złudne poczucie szczęścia narcyza to tylko iluzja. To nie jest nic prawdziwego. To jedno wielkie kłamstwo, które pochodzi często od akceptacji, atencji i adoracji innych osób. Narcyz nie jest w stanie być szczęśliwy naprawdę. Nie jest w stanie sam przetrwać. Nie jest możliwe, by akceptował się takim, jakim jest. Jeśli żyjesz w zgodzie z samym sobą i jesteś wystarczający sam dla siebie, to tym właśnie jest prawdziwe szczęście. Szczęście, które pochodzi z wewnątrz, od nas samych.
Narcyz chce, żebyś myślał, że zrobił ci te wszystkie okropne rzeczy i teraz udaje mu się uniknąć odpowiedzialności. Chce, żebyś myślał, że będzie szczęśliwy bez ciebie z kim innym, a to po prostu nieprawda. To tylko jedna z kolejnych sztuczek. To tylko jedna z kolejnych manipulacji. To kolejna iluzja. Narcyz był nieszczęśliwy na długo przed tym, zanim cię poznał. Nie wie nawet, jak to jest być szczęśliwym. Ale wie za to, że ty wiesz, jak to jest być szczęśliwym. I dlatego narcyz jest taki zazdrosny i wściekły, bo sam nie może osiągnąć takiego stanu. Dlatego narcyz chciał ci odebrać twoje szczęście. Starał się manipulować twoimi emocjami, by cię zranić, ponieważ to daje mu zasilanie. To daje mu paliwo, którego potrzebuje, by żyć. To pomaga narcyzowi wierzyć w jego własne kłamstwa, w jego własną iluzję, w którą nie wierzy, dopóki inni w nią nie uwierzą, dopóki ty w nią nie uwierzysz. To, co tak naprawdę chce robić narcyz, to żyć w świecie fantazji, w świecie urojeń, w swojej własnej bańce, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Narcyz nie jest prawdziwy, dlatego cię okłamuje. Okłamuje również sam siebie. Te kłamstwa nigdy nic nie znaczą, są bez znaczenia. Narcyz utrzymuje w swoim otoczeniu ludzi, którzy chcą go zabawiać, którzy chcą wspierać jego iluzję, którzy poklepią go po plecach i przytakną. Jak zaczynasz być na dobrym tropie, to narcyz nie będzie chciał mieć z tobą nic wspólnego. Nie powinieneś się tym przejmować, ponieważ to tak naprawdę bardzo dobry scenariusz. Jeśli narcyz nie chce mieć z tobą nic wspólnego, Jeśli nie chce mieć z tobą do czynienia, to powinieneś świętować. Powinieneś to jakoś uczcić. Wiem, że być może nie jest to coś, co w tej chwili chciałbyś usłyszeć. Zwłaszcza jeśli narcyz porzucił cię niedawno. Ale pewnego dnia, gdy z tego wyjdziesz, gdy to zrozumiesz, to będziesz jeszcze świętować z tego powodu. Spokój od narcyza to jest coś, czego powinieneś chcieć. Spokój od narcyza oznacza, że jesteś na właściwej drodze. To daje ci czas niezbędny, by się z tego wyleczyć. Stajesz się bardziej świadomy, z czym miałeś do czynienia. Wtedy narcyz nie będzie chciał mieć z tobą nic wspólnego. Kiedy narcyz ruszy w końcu do przodu ze swoim życiem, nie czeka go świetlana przyszłość bez ciebie. Niezależnie od tego, jak dobrze by to nie wyglądało na zewnątrz. To bez znaczenia. Możesz mieć wszystko, co najlepsze, najdroższe, najnowsze. Możesz mieć wszystkie pieniądze tego świata. Możesz odnosić same sukcesy, ale co z tego, jeśli nie jesteś w stanie tego poczuć? Jeśli nie jesteś w stanie być szczęśliwy. Narcyzowi brakuje głębi emocjonalnej. Brakuje mu substancji szarej w mózgu, odpowiedzialnej za uczucia wyższe, za empatię, miłość, współczucie, sumienie. Narcyz nie jest w stanie ich odczuwać. Nie jest w stanie odczuwać żalu. Narcyza wypełniają jego niepewności, jego strach i jego wstyd. Dlatego tak naprawdę nigdy nie może być szczęśliwy. Dlatego jest taki wściekły. Dlatego chce zniszczyć twoje szczęście. Ponieważ ty masz to wewnątrz siebie. Twoje szczęście pochodzi z wewnątrz.
Narcyz może sprawiać, że na zewnątrz wygląda na szczęśliwego, że jest mu lepiej bez ciebie, że jest z kimś innym lepszym. Ale to nie jest prawdziwe. Ludzie często mylą brak empatii ze szczęściem. To, że narcyz o ciebie nie dba, że go nie obchodzisz, to, że wygląda na to, że niczego nie czuje, nie sprawia, nie oznacza, że narcyz jest szczęśliwy. Osoba, która jest skupiona wyłącznie na sobie i jest pozbawiona empatii, nigdy nie będzie szczęśliwa. Fakt, że jest takim egoistą i okazuje ci pogardę, ukazuje tylko jego dużą, niezaleczoną ranę. Dlatego właśnie narcyz nie jest w stanie wczuć się w twój punkt widzenia, nie jest w stanie spojrzeć na coś z twojej perspektywy. Dlatego tak cię traktował. To, jak ktoś cię traktuje, jest odzwierciedleniem tego, jak sam się czuje. Jeśli narcyz stara się ciebie zranić czy zdenerwować, to tylko dlatego, że sam jest poraniony i sam jest zdenerwowany. Jeśli narcyz cię nie szanuje, to tylko dlatego, że sam uważa, sądzi, że nie zasługuje na szacunek. Jeśli narcyz patrzy na ciebie z góry i ma cię za bezwartościowego śmiecia, to tylko dlatego, że sam się tak czuje. Jeśli chcesz wiedzieć, czy ktoś będzie miał świetlaną przyszłość bez ciebie, to przypomnij sobie, nie zapominaj, jak cię traktował. Czy był odpowiedzialny za swoje czyny? Czy był w stanie podjąć kroki, by coś zmienić na lepsze? Spójrz też na to, co robi teraz, co mówi o tobie innym ludziom. Każda negatywna rzecz, w którą wciąga cię narcyz, odkrywa dokładnie to, co myśli o swoim życiu.
To ujawnia wszystko, co potrzebujesz wiedzieć. Zachowania narcyza wszystko ci ujawnią, wszystko ci powiedzą. Jeśli masz do czynienia z osobą narcystyczną, to nie będzie mieć przyszłości usłanej różami. Nigdy nie znajdzie spokoju, nigdy nie znajdzie szczęścia. Narcyz zawsze będzie nieszczęśliwy. Wiecznie będzie wściekły, obrażony i zawsze jego celem będzie to, by ściągnąć innych do swojego poziomu, a następnie wdeptać ich w ziemię. Narcyz raczej nie przyczyni się do rozwoju i sukcesu drugiej osoby, chyba że sam w tym ma swój cel. To, jak czuje się narcyz, ma bezpośredni wpływ na to, jak traktuje innych ludzi. To, co myśli o sobie narcyz, to, jak czuje się ze swoim życiem, nigdy się nie zmieni. Dlatego jeśli narcyz cię odrzucił, powinieneś postrzegać to jako dobrą rzecz. Przyjdzie na to czas. Wszystko w swoim czasie. Nigdy nie znalazłbyś spokoju ani szczęścia w otoczeniu manipulatora, w otoczeniu toksycznej osoby, która samą swoją obecnością źle na nas wpływa. Narcyz jest bardzo roszczeniowy i mściwy. Dlaczego narcyz robi wszystko to, co robi? Wynika to z jednej prostej rzeczy. Ponieważ nie jest w stanie znaleźć szczęścia w sobie. Narcyz chce przyćmić, chce stłumić wszystko to, co przypomina mu o jego nieszczęściu, o jego braku satysfakcji z własnego życia. Ludzie mogą nie mówić ci, co do ciebie czują, ale zawsze ci to okazują. Zwróć uwagę. Keri Hilson. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com.
Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.